Tu i teraz.
W audycji Tu i Teraz dzisiaj rozmawiamy, proszę Państwa, o cyberbezpieczeństwie. Przedstawiam mojego gościa, Kamil Dembowski. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Informatyk, wykładowca Centrum Cyberbezpieczeństwa Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania. Spojrzałem na definicję. Cyberbezpieczeństwo, metoda ochrony krytycznych systemów danych i sieci przed atakami cyfrowymi. Każdy z nas jest narażony na cyberbezpieczeństwo, na cyberatak, a nie jesteśmy przecież jakimiś wielkimi systemami, korporacjami czy firmami. Myślimy nawet o sobie, że jesteśmy skromnymi osobami, które nie mają wielkich dochodów. Kto by się pokusił na nasze konto i dlaczego w ogóle możemy być w orbicie zainteresowania kogoś, kto chciałby czegoś od nas właśnie przy pomocy metod cyberhakerskich uzyskać?
Mhm.
Jak to jest?
Znaczy, to ja na początku odniosę się do tej definicji. Definicja jest jak najbardziej prawidłowa, aczkolwiek tak jak z definicją internetu i wielu rzeczy, które pochodzi ogólnie z takiego środowiska internetowego, definicji jest mnóstwo. I ja bym tą definicję bardziej poszerzył do metody ochrony po prostu danych cyfrowych, jakichkolwiek generalnie wszędzie. Tak, nie jesteśmy rzeczywiście, można powiedzieć, my, krytycznymi zasobami. Mimo wszystko nie zmienia to faktu, że nasze dane dalej są bardzo pożądane. Gdyby nie były pożądane, nie byłoby ataków, nie byłoby różnego rodzaju spamu, nie byłoby oszustw, które miałyby nas na celu. To znaczy, że więc ktoś ma z tego jakiś interes, aby te nasze dane pozyskać. Każdy jest potencjalnym celem, na każdych danych można coś ugrać.
Nawet jeżeli nie dysponujemy wielkimi zasobami finansowymi, nawet jeżeli nie jesteśmy znaczącą osobą w jakichś środowiskach, a po prostu tylko od czasu do czasu kupujemy, robimy zakupy, funkcjonujemy, płacimy rachunki, zwyczajne życie prowadzimy.
Tak, nawet jeśli nasze konto w banku wynosi okrągłe zero, to dalej to, co my możemy stracić, to jest nasza tożsamość. Tożsamość jest bardzo ważna w internecie, ponieważ...
I atrakcyjna, rozumiem, dla potencjalnych przestępców.
Tak, dokładnie. Oszust, który planuje atak, musi stworzyć jakąś otoczkę rzeczywistości, musi stworzyć jakieś konto, z którego wysyła informacje, albo podpiąć się pod jakieś dane, które no, muszą wydawać się rzeczywiste, wiarygodne.
Wiarygodne.
I oczywiście w wielu atakach można zauważyć te takie dosyć tanie czy dosyć szybkie próby podszywania się pod kogoś, gdzie kilka literek jest zamienionych, coś wygląda podobnie, ale o wiele lepiej to wygląda, jeżeli nam na przykład wiadomość wysyła realne konto. I to są właśnie te dane, które które są tak ważne dla tych potencjalnych cyberprzestępców. Więc nawet jeśli to rzeczywiście konto w naszym banku wynosi zero, to my dalej jesteśmy bardzo, bardzo interesującym obiektem do ataków, ponieważ można nas wykorzystać na inne sposoby.
No, irytują nas na przykład reklamy, które pojawiają się, bo w sieci sprawdziliśmy, ile kosztuje kanapa i czy w ogóle ta kanapa jest w jakimś kręgu naszych zainteresowań.
Mhm. Mhm.
I nagle otrzymujemy mnóstwo propozycji kanap rozmaitych kolorów, fasonów i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Ba, czasami mówimy, chyba nasz telefon nas podsłuchuje, bo przecież ja rozmawiałem na ten temat z moją przyjaciółką i natychmiast dostaję reklamy na ten temat.
No jak najbardziej.
Czy to ma coś wspólnego właśnie z tym cyberbezpieczeństwem, z tym, przepraszam za słowo, trochę polowaniem na nas?
Oczywiście, że tak. Mhm. Wszystko ma coś wspólnego z cyber... Wszystko, co robimy online, wszystko, co robimy w sieci, wszystko, co wykorzystuje jakąkolwiek technologię, która łączy się z internetem, ma coś wspólnego z cyberbezpieczeństwem. To bez dwóch zdań. Najlepszym przykładem tego, no właśnie są te wszystkie informacje, którymi jesteśmy bombardowani. Wielu producentów czy wielu organizacji zbiera ogromne ilości danych na nasz temat, mimo że nie wiedzą tak naprawdę, co z nimi robić. Ale w przeszłości okazało się, że zbieranie danych w pewnym momencie, jeżeli zostanie odkryta jakaś nowa metoda wykorzystywania naszych danych, okazuje się, że można to w całkiem, całkiem niezły sposób zmonetyzować. Dlatego panuje taka tendencja do promowania nam cały czas zakładania kont, zapisywania się na newslettery, mamy programy lojalnościowe, zostań członkiem naszego superklubu, zyskaj odznakę. To wszystko ma nas powoli popychać do tego, abyśmy wyrobili w sobie takie przyzwyczajenie, że my chcemy te dane oddać, bo coś zyskamy w zamian. No polega na tym, że te dane potem są gromadzone.
Co więcej, my nawet nie pytamy, co w zamian.
Tak, jak najbardziej. To już jesteśmy do tego przyzwyczajeni. No trzeba przeklikać, to przeklikam. No i niestety wiąże się to potem z wyciekami danych, wiąże się to z tym, że te nasze dane tak naprawdę latają po całym internecie i nie za bardzo nawet kontrolujemy, kto ma nasze dane. Nie wiemy tego w 100%. A jeżeli, może to nie jest stricte to, co teraz mówimy, związane aż tak z cyberbezpieczeństwem, ale trzeba pamiętać, że to wszystko się ze sobą jakoś łączy. Ta świadomość pod kątem cyberbezpieczeństwa jest też ogólną świadomością cyfrową, więc jedno rozwija się wraz z drugim. Nie zrozumiemy dobrze cyberbezpieczeństwa, jeżeli nie zaczniemy się interesować technologiami, które nas otaczają.
Chociaż wie pan, miałem taki przypadek, jedna z sieci handlowych, w której kupowałem mebel, poinformowała mnie mailowo, lojalnie, że z jej bazy zniknęły informacje i że bardzo mnie przepraszają.
Mhm. Mhm.
Z jednej strony myślę sobie piękny gest, bo wiem, że ukradziono moje dane, no ale z drugiej nie mam wpływu i kompletnie nie wiem, co się z nimi dzieje.
No oczywiście, że tak. To znaczy, Minimalne informacje zawsze, zawsze posiadamy, tylko to też jest dobre pytanie, czy rzeczywiście to, co jest napisane, czy to, o czym jesteśmy informowani, czy na pewno ma stuprocentowe pokrycie z tym, jak to się dzieje w rzeczywistości. Każda strona internetowa, każda usługa, która działa legalnie, musi posiadać informacje na temat przetwarzania naszych danych. I jak się dokopiemy do tych informacji, to tam jest rzeczywiście napisane dokładnie, do czego są te nasze dane wykorzystywane. To można się przekopać. Dobre strony internetowe, dobre w cudzysłowie, czyli rzetelne, będą to miały na swojej pierwszej stronie najczęściej, jak zeskrolujemy na sam dół strony, tam będzie polityka RODO, jak w nią klikniemy, to ładnie powinno być wszystko wypisane. Do czego te nasze dane są wykorzystywane, jakie dane są zbierane.
Chociaż wie pan, my tego nie czytamy.
Oczywiście, że tak. Znaczy, ja czytam, ale <laughs> to już zboczenie zawodowe. Ale tam rzeczywiście wielu rzeczy można się dowiedzieć. Przy czym, no znowu podkreślam, nie jest to w 100% zawsze, nie pokłada się ze rzeczywistością, ponieważ może się okazać, że te nasze wycieki potrafią wyjść z miejsc, o których nie mieliśmy zielonego pojęcia.
No nie ukrywajmy, wszyscy gdzieś jesteśmy zalogowani, posługujemy się dokumentami w formie elektronicznej, ba, nie nosimy przecież już portfeli, płacimy używając karty w telefonie. Media społecznościowe, z których chętnie korzystamy, nawet jeżeli nie wrzucamy nic istotnego, bo uważamy, że to nie jest nam potrzebne, ale na przykład obserwujemy, czasami jakiś like się pojawi, czasami jakiś kciuk naciśniemy albo inny emotikon, no to też jest nasza obecność w sieci, to też jest ślad po nas, tak rozumiem.
Tak, jak najbardziej.
Jakaś informacja.
To jest budowanie takiej naszej historii w sieci, a no to już podejrzewam nie jest żadnym sekretem, że to, co się zostawi w sieci, no to raczej to już nie zostanie wykasowane. Zawsze gdzieś jakiś ślad pozostaje, ponieważ zawsze właściciel danej strony czy serwisu te informacje zbiera. Czy dla bezpieczeństwa, czy dla zachowania sobie kopii zapasowej. Nie ma znaczenia, czy, bo może chce wykraść nasze dane, to oczywiście już spiskuję, żartuję, ale no, to są normalne zabiegi, które są stosowane, żeby te dane jakoś zabezpieczać, co wiąże się z tym, że no te dane, nawet jeżeli my bardzo często skasujemy swoje konto, czy pozbędziemy się tych wszystkich profili, to te dane dalej zostają. I to też powinno zawsze być w politykach opisane.
No z drugiej strony zdarza się bardzo często tak, że osoby, które nie są aktywne w mediach społecznościowych, które w ogóle unikają jakiejkolwiek elektroniki i śladów w internecie, ba, używają ciągle tradycyjnych sposobów płacenia, uważają, że są bezpieczne.
Mhm.
Bardzo często dotyczy to starszych osób, które także w jakimś sensie mają kłopot na przykład i trochę obawiają się elektronicznych mediów.
Mhm.
Czy naprawdę są bezpieczne? No, z drugiej strony słyszymy sytuacje, w których na przykład metoda na wnuczka, na sąsiada, na policjanta i tak dalej, i tak dalej właśnie ich dotyczy.
Tak, no niestety to działa w dwie strony. Ja na większość pytań ogólnie z cyberbezpieczeństwa zawsze odpowiadam, to zależy.
Bardzo ciężko jest odpowiedzieć zero-jedynkowo w kwestiach cyberbezpieczeństwa, bo mamy bardzo dużo czynników, które wpływają na to ryzyko, które my generujemy albo które generuje środowisko, z którego korzystamy. Jeżeli chodzi o osoby sceptycznie nastawione do technologii, jak najbardziej pod kątem tam przypadkowych pułapek czy incydentów, może rzeczywiście te osoby są bezpieczne albo bezpieczniejsze, co bardzo często niestety wiąże się z tym, że ich świadomość, jak korzystać z takich narzędzi, maleje, no bo jeżeli osoba się nie zajmuje, nie siedzi w tym internecie, nie korzysta z tych aplikacji, no to raczej nie będzie się o nich uczyła. No i później, jeżeli rzeczywiście ta osoba ma styczność z taką sytuacją albo z takim środowiskiem, to bardzo łatwo jest ją oszukać, albo właśnie tak jak świetnie tutaj pan podkreślił, są inne metody. Metody na wnuczka, metody na wielki spis ludności, metody na stał się wielki jakiś incydent, dzień dobry, dzwonię z policji.
Tak.
Tak, jak najbardziej.
No tu oczywiście socjotechniki są bardzo mocno wprzągnięte w tego typu oszustwa, bardzo sugestywne działania psychologiczne.
Mhm.
Ulegamy takim presjom, prawda? Wydaje nam się, że jeżeli czegoś nie zrobimy, to za chwilę to nieszczęście naprawdę nastąpi. Oszuści są świetnie przygotowani do tego, co chcą nam zrobić.
Tak, jak najbardziej. No chyba każdy z nas zna kogoś albo kojarzy historię, jak ktoś został oszukany. Ostatnio taka bardzo, bardzo popularna historia, gdzie kobieta oddała, już nie pamiętam jaka to była kwota, ale oddała dosyć dużą kwotę pieniędzy dla Brada Pitta. Brad Pitt się z nią skontaktował, był gdzieś za granicą, był bardzo chory, czy no, gdzieś stracił wszystkie środki, został oszukany, no i oszust, prawdopodobnie korzystając też z metod nowoczesnych zamiany twarzy, czy może jakiś tam, tak,
No tak, sztuczna inteligencja teraz bardzo, bardzo pomaga właśnie w takich przestępczych działaniach.
jak najbardziej, czy właśnie podmiany próbki głosu, był w stanie oszukać daną kobietę no, do oddania tej osobie, tam nie wiem ile to było, 40-80 tysięcy złotych.
Wydaje się to nieracjonalne zupełnie, prawda?
No tak, jak słyszymy, jak mówimy o tym tak z dystansu, no to przecież to jest absurd.
Tak.
Ja miałem nawet na zajęciach studentkę, która się śmiała, bo jej koleżanka się bardzo mocno zawstydziła. Koleżanka sobie flirtowała online z jakimś tam żołnierzem z zagranicy, z USA, no który no to oczywiście to się zawsze sprowadza do tego samego. Osoba ma nagle problemy finansowe, ale jest to wielka miłość, więc on chce przyjechać do danej osoby, kobiety czy mężczyzny, do jej lub jego kraju, no ale potrzebuje na ten bilet, no żeby się w końcu spotkać, żeby ta miłość mogła rozkwitnąć. Wtedy ta osoba już całkowicie zaślepiona niestety tymi kłamstwami, no przelewa te pieniądze, no i się kontakt urywa.
Tak, no i cały czas rozmawiamy o cyberbezpieczeństwie, jak to różne obszary, prawda? Jak to różne tematy i zagadnienia. Proszę pozwolić odrobina muzyki i za chwilę chciałbym, byśmy poruszyli niezwykle ważny i podstawowy temat, mianowicie hasło dostępu do naszego konta, do naszej strony internetowej, do wszystkiego. Wszędzie gdzieś to konto wymaga naszego logowania i hasła. Wydaje się, że to jest banał, ale złamanie tego hasła też jest banalne dla bardzo wielu przestępców.
Tu i teraz.
Kamil Dembowski, informatyk, wykładowca z Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania z Centrum Cyberbezpieczeństwa jest dzisiaj gościem audycji Tu i Teraz. Technologie rozwijają się w błyskawicznym tempie. To, co w tej chwili potrafi zrobić już sztuczna inteligencja, jest momentami przerażające. Bardzo łatwo sklonować głos, bardzo łatwo zmienić tożsamość, być tak wiarygodnym, że wydaje nam się, oto bliski prosi nas o pomoc albo czegoś od nas bardzo chce, musimy mu pomóc, biegnijmy na ratunek. A okazuje się, że to jest oszust.
Mhm.
No to jesteśmy bezbronni.
Bardzo często tak. Znaczy może nie bezbronnie, ale to też są bardzo ciężkie do wyjaśnienia sytuacji albo do określenia, ponieważ no tak jak mówiliśmy przed chwilą, stojąc z boku i słysząc takie historie, no wydają nam się absurdalne, a jednak w momencie, kiedy padamy ofiarą takiej sytuacji, takiego wydarzenia, no to bardzo często popularne są bardzo konkretne ataki, czyli takie, które mają w nas wywołać pewien zastrzyk dopaminy. Albo uczucie szczęścia, bo coś wygraliśmy, albo uczucie takiej desperacji, bo coś się stało i wtedy automatycznie organizm wchodzi w trochę inny bieg, zaczynamy pompować adrenalinę i my troszkę inaczej wtedy myślimy.
Mhm.
My czasami się już nie zastanawiamy, tylko wchodzimy w ten tryb akcji. Coś się stało, ja muszę zareagować. Mój bliski miał wypadek, więc ja muszę mu pomóc. No i wtedy niestety te nasze bariery umysłowe zaczynają opadać, no i stajemy się troszkę, troszkę bardziej podatni, no ale to jest coś właśnie, co atakujący najlepiej wiedzą.
No dobrze, a skąd biorą się te dziwne linki, które jeżeli klikniemy, no to okazuje się, że jakaś potworna katastrofa, bo przekazaliśmy właściwie wszystkie swoje dane komuś, kto chce nasze konto no, po prostu wyczyścić.
Mhm.
Skąd bierze się ta łatwość dostępu do naszych, wydaje nam się, zabezpieczonych skrzynek, na przykład mailowych, cyberprzestępców? Jak oni łamią nasze hasła i dlaczego łamią nasze hasła? Słabo je zabezpieczamy?
To na pewno. Polityka haseł to jest coś, co według mnie każdy, kto korzysta z internetu albo z jakiejkolwiek aplikacji, jeżeli pojawia się w naszym życiu moment, w którym musimy podać hasło, to znaczy, że w tym momencie powinniśmy się zatrzymać i zaznajomić i zapoznać z polityką tworzenia bezpiecznych haseł. No niestety ludzie są różni, komuś się nie chce, ktoś nie jest może zainteresowany, czy też ma tam niski stopień wiedzy o technologiach internetowych. No i stąd się zaczynają brać bardzo słabe hasła. I teraz tak, obecnie, w obecnych czasach wygląda to trochę lepiej pod kątem generowania haseł, ponieważ każdy portal Każda strona czy aplikacja wymaga od nas pewnej długości czy pewnego stopnia skomplikowania hasła.
Skomplikowania, tak. Mhm.
Niestety nie każdy portal, nie każda strona to egzekwuje wstecz. Stare hasła bardzo często zostają stare i one są o wiele słabsze, albo stare hasła gdzieś przechowywane już później może nie są aż tak dobrze przechowywane, ponieważ technologia idzie do przodu, więc no tak jak technologia idzie do przodu, czyli narzędzia do łamania haseł, no to tak samo trzeba się zacząć coraz lepiej bronić. Coś, co działało 10 lat temu, w tym momencie może zupełnie nam nie pomagać.
Powiedział pan mocne hasło, to znaczy naszpikowane literkami, cyferkami, znakami, dużą literką, małą literką.
Taka podstawowa polityka tworzenia haseł składa się z haseł ośmioznakowych. To jest minimum. Nie oznacza to, że to są super bezpieczne hasła, to jest minimum, które powinniśmy mieć. I w takim haśle powinno się znajdować mała litera, duża litera, cyfra oraz znak specjalny, czyli wykrzyknik, pytajnik, krateczka, czyli hash.
Mhm.
O wiele lepiej jest, jeżeli mamy hasło składające się z 12 znaków, a najlepiej, jeżeli jest to 14 albo 16 znaków.
Kto to zapamięta?
No i oczywiście.
Natychmiast sceptyk się odezwie. I jak to zapamięta?
No i tutaj mamy różne metody. Ja tutaj w międzyczasie też odwołam słuchaczy do nawet strony gov.pl. Mamy rzeczywiście na rządowej bazie, tam bazie informacyjnej taki poradnik, jak tworzyć bezpieczne hasło. Wystarczy sobie wpisać w wyszukiwarce gov.pl, jak tworzyć bezpieczne hasło i tam jest taki bardzo, bardzo fajny poradnik, gdzie naprawdę wszystko jest całkiem dobrze opisane, jak te hasła generować. Ja tutaj podkreślę takie najważniejsze aspekty. No, czegoś, z czego ja korzystam, co prawdopodobnie już skreśli połowę słuchaczy z grona osób zainteresowanych, to jest menadżer haseł. To jest specjalna aplikacja, która przechowuje nasze hasła, ale też, co jest bardzo ważne, generuje sama hasła. Czyli my, próbując stworzyć konto do jakiejś aplikacji czy portalu, tak naprawdę nie mamy wpływu, czyli mamy wpływ, ale aplikacja nam proponuje, oto jest hasło. 16 znaków, całkowicie dla nas niezrozumiałych, całkowita loteria, ale rolą tej aplikacji jest to, że my się nie musimy o te hasła martwić.
Mhm.
Ona sobie je zapisze, bardzo często nam nawet w logowaniu podstawi jako autouzupełnienie, czyli to jest taki nasz anioł stróż trochę, który o nas dba, zarządza naszymi hasłami. Jakie są tego?
Jest bezpieczny, tak?
Jest bezpieczny, aczkolwiek istnieją w przyszłości incydenty, gdzie kilka takich menadżerów również miało wycieki danych, więc zawsze trzeba sobie na to zwracać uwagę.
Mhm.
Nic niestety nie jest, nic nie jest bezpieczne w sieci. Jeżeli chodzi o menadżera haseł, jedyne hasło, jakie trzeba znać, to hasło do menadżera.
Mhm.
Bo to jest, menadżera trzeba też otworzyć specjalnym hasłem i to jest to jedyne hasło, które trzeba zapamiętać i to trzeba sobie wykuć. Innymi metodami, no to jest tworzenie haseł i teraz.
Najlepsze hasła to hasła, które są abstrakcyjne, czyli nie mają żadnego odniesienia do rzeczywistości albo do słów, które są popularne, znane czy też wykorzystywane.
Czyli co, po pierwsze nie są datą urodzin.
Tak, to są główne rzeczy, tak jak najbardziej.
Tak.
No to może zanim jeszcze przejdziemy do tego, jak tworzyć hasło, może ja opowiem, jakie są takie dwie najważniejsze metody łamania haseł. I to nam trochę rozjaśni też, jakie hasła powinniśmy tworzyć. Pierwsza taka metoda to jest metoda siłowa, tak zwany brute force. Metoda siłowa jest bardzo prosta, wręcz banalna. Ona sprawdza każdą możliwą kombinację. Czyli może sobie zaczynać od A, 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 A. I jeżeli sobie ustalimy, że na przykład tych hasła do 12 znaków, no to jak będzie 12A, no to potem będzie B, A, A, A i tak dalej. Czyli każdą możliwą kombinację sobie ta metoda sprawdzi. Teraz uwaga, ta metoda jest w 100% skuteczna. Tylko że no to już by nas strasznie zmartwiło, bo to znaczy, że każde hasło można odgadnąć.
No tak. No tak.
No tak, oczywiście, że każde hasło można odgadnąć, bo losowo wpisując coś na klawiaturze też mogę odgadnąć hasło. Tylko metoda siłowa, jak sama nazwa wskazuje, wymaga trochę czasu. Jeżeli te hasła składają się z 16 znaków i są dosyć mocno skomplikowane, to tak, metoda siłowa zadziała, tylko zajmie jej to na przykład 5000 lat. Nikt nie ma 5000 lat, aby to hasło złamać. Dlatego też celujemy przede wszystkim hasła jak najdłuższe. Druga metoda to jest metoda słownikowa. Metoda słownikowa polega na tym, że zaszczepiamy sobie listę z obecnie istniejącymi hasłami, czyli musimy mieć taką pomocniczą listę. Najczęściej jest to plik tekstowy, który ma na przykład milion pozycji. I odpowiedni program zaczytuje sobie z tej listy hasło po haśle i wprowadza je do pola, no i stara się w ten sposób zalogować. Listy słownikowe bardzo często odnoszą się do obecnych trendów albo tych haseł, które w wyciekach wychodzą jako najpopularniejsze. Są, oczywiście to chyba też nie jest żaden sekret, że istnieją różne fora i różne organizacje, które zbierają wycieki i sobie na bazie tego statystycznie zaczynają robić listę, które hasła są najczęściej wykorzystywane.
Oczywiście.
No i teraz, wiedząc, że mamy takie dwie metody i one głównie królują w sieci, no to aby stworzyć bezpieczne hasło, właśnie przede wszystkim unikamy rzeczy oczywistych. Dat, imion. No niestety są to też rzeczy, które najłatwiej jest nam zapamiętać.
No więc o to chciałem zapytać, bo wszyscy się martwimy, że musimy mieć 5, 7, może 10 haseł, bo tyle urządzeń.
Mhm.
Do tego wszystkiego w każdym urządzeniu inne hasło, inna kombinacja.
Mhm.
Jak ja to zapamiętam? No chyba zapiszę.
Mhm.
Zapiszę w telefonie.
Mhm.
Albo na jakiejś specjalnej karteczce, którą trzymam w dyskretnym miejscu i tylko ja i powiedzmy ktoś bliski wie, gdzie ta karteczka jest.
Mhm.
Takie zazwyczaj metody panują.
No niestety,
To jest słabe, ja wiem.
znaczy jest słabe, ale jest to lepsze niż przyklejenie sobie żółtej karteczki na rogu ekranu, co też bardzo często ma miejsce.
<laughs>
Ja może powiem tak. Każdy radzi sobie jak może. Jeżeli wiemy, że nie zapamiętamy jakiegoś hasła, jeżeli wiemy, że nie jesteśmy w stanie spamiętać takiej dużej ilości informacji, no to już jak już trzeba sobie zapisać, no to rzeczywiście możemy sobie zapisać, ale tak jak tutaj było dobrze powiedziane, no to ten zapis powinien być zabezpieczony, powinien być schowany, powinien być sekretny, ale mimo wszystko powinniśmy się starać tego unikać, ponieważ jest to znowu tworzenie ryzyka.
Mhm.
Jeżeli mamy problem z zapamiętaniem haseł, jest kilka, myślę, że dosyć prostych metod, jak takie hasło można sobie stworzyć. Pierwsza metoda jest to stworzenie hasła w oparciu o jakiś wierszyk albo zdanie, które my dobrze znamy i wyciągnięcie z tego, załóżmy wierszyka, pierwszych liter każdego słowa.
Mhm. No tak.
Czyli mamy na przykład hasło wlazł kotek na płotek. W, K, N, P. Na przykład wlazł kotek na płotek i mruga. W, K, N, P, I, M. Mamy już 6 znaków. No to sobie dodamy jeszcze jakąś cyferkę i wykrzyknik, pytajnik i już mamy hasło, które spełnia te minimalne 8 znaków, no i posiada...
A jednocześnie pamiętamy, że to jest fragment jakiegoś wierszyka i poradzimy sobie potem z tym.
Tak. Tak, ciężko o tym zapomnieć akurat, więc w tą stronę bym sugerował przechodzić.
Tak, tak.
Przy czym z tym dodawaniem tych cyferek z tyłu też jest takie generalne zalecenie, żeby maksymalnie dodawać do trzech znaków, które po sobie następują, czyli maksymalnie 1, 2, 3, a nie dodawać hasło tam ABC na przykład 1, 2, 3, 4, 5, 6, bo to też jest bardzo łatwe potem do odgadnięcia tymi automatycznymi metodami.
Mhm.
Druga metoda tworzenia bezpiecznych haseł to jest taka złota trójca, czyli wzięcie sobie trzech słów i albo połączenie ich ze sobą, albo pomieszanie je ze sobą. Połączenie jest łatwiejsze. Bierzemy trzy pierwsze słowa, jakie przyjdą nam do głowy. Weterynarz, pies i załóżmy tabletka, bo ostatnio byłem u weterynarza i dawałem psu tabletkę.
Mhm. Mhm.
Więc to jest coś, co szukamy zawsze takich słów, o których zawsze będę pamiętał, które zawsze będą mi się z czymś kojarzyły. Łączę je ze sobą, no i zastosuję znowu ten zabieg. Na przykład pierwsza literka z dużej, no i na końcu dodaję te cyfry i znaki specjalne, albo dobrą też metodą jest podmiana niektórych liter na cyfry, czyli O możemy podmienić na 0, ponieważ jest to dosyć oczywiste.
Bardzo podobne, tak.
Czasami się S podmienia na 5, I na 1, czyli żeby to było tożsame, a jednak dalej dla nas łatwe do zapamiętania. Kolejną metodą bardzo podobną, aczkolwiek trochę bardziej skomplikowaną, jest wzięcie tych trzech słów i na przykład podzielenie je przez pół i pierwsze połówki tych słów złączenie ze sobą. No i tylko tutaj zależy od odbiorcy, czy tak.
No tak, na ile jesteśmy gotowi na tego typu doświadczenia. Ale myślę, że rzeczywiście to jest jakiś pomysł, by stworzyć hasło bezpieczne i tylko nasze.
Tak, jak najbardziej. No niestety zalecenia, i to może się okazać przerażające, ale zalecenia są takie, że no do każdej aplikacji, do każdego konta, gdzie tworzymy hasło, to hasło powinno być inne. Niestety my żyjemy w erze wygody. Wszystko nas pcha do tej wygody. To, co jest bardzo też niebezpieczne dla naszych haseł, To są konta powiązane. Czy kiedykolwiek zdarzyło się nam chcieć założyć gdzieś konto, ale chwila, wyskoczyło mi powiadomienie, nie, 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 ty się nie martw, wykorzystuj swoje konto z Facebooka albo wykorzystaj swoje konto z Google'a. Jest to niesamowita wygoda, ponieważ mam jedno uniwersalne konto i mogę się nim logować do 100 różnych portali. Super. Tylko jeżeli to jedno konto w którymkolwiek miejscu zostanie złamane, no to automatycznie łamie się mój cały dostęp do tych wszystkich 100 kont, więc to jest zawsze coś za coś.
Bardzo ryzykowne. Proszę Państwa, no to zostawiamy Państwa przed długim weekendem z takimi dylematami, a może to będzie ten moment, kiedy właśnie te wszystkie hasła nabiorą jakiegoś naszego indywidualnego kształtu i nie będą prostą kombinacją 1, 1, 2, 2, 3, 3, 5, 5, 7, 7. Umówmy się, że kolejne rozmowy o cyberbezpieczeństwie na naszej antenie także się będą ukazywać, bo to ważny temat.
Tak, jak najbardziej.
Kamil Dembowski, informatyk, wykładowca Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania z Centrum Cyberbezpieczeństwa tej uczelni. Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie.
Tak jest. Dziękuję również.
Tu i teraz.
Reklama.
Rodzinny posiłek to przyjemność. Dlatego kiedy starsza osoba ma problemy z apetytem, podaj jej Apetizer Senior. To suplement diety, który zawiera wyciąg z owocu kopru wspomagający apetyt i wspierający trawienie. Apetizer Senior. Aflofarm.